Dzisiaj niespodzianka, będziemy rozpakowywać tę paczkę. A co tam jest, zobaczycie, moi drodzy, na końcu tego filmu. Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem, uczcie Bożego Słowa. Jeżeli potrzebujesz modlitwy, jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, jeżeli masz intencje, które chcesz, aby były omodlone, zapraszam Cię na stronę internetową teamtotustuus.com. Tam dołącz do zegara modlitwy. Oprócz tego, to potem właśnie też pod koniec, moi drodzy, kilka słów na temat mini studia, które powstaje. Jeszcze Wam pokażę, jaki kolor będzie wybrany, aby pomalować to mini studio, to też pod koniec filmu i oczywiście rozpakowanie tej paczuszki. A teraz zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię o dar wiary. Niech to Słowo Boże pomnaża dzięki Twojej pomocy w moim sercu, w moim sumieniu jeszcze bardziej dar wiary. Duchu Święty, proszę Cię o dar sprawiedliwości, abym tą sprawiedliwością żył na co dzień, abym tą sprawiedliwością żył każdego dnia. Duchu Święty, proszę Cię o dar pobożności, abym z większą pobożnością słuchał, czytał Pismo Święte, abym z większą pobożnością rozważał Boże Słowo, abym z większą pobożnością uczestniczył w sakramentach świętych, abym z większą pobożnością modlił się na różańcu, modlił się innymi formami modlitw. Tobie to wszystko zawierzam, Tobie zawierzam ten dzień. Duchu Święty, Tobie zawierzam wszystkie osoby, które są dzisiaj zebrane na uczcie przed śniadaniem. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za tych wszystkich ludzi. Duchu Święty, pragnę, abyś prowadził mnie przez ten dzień, abyś prowadził mnie przez ten tydzień w wierności, postanowieniu rozważania Bożego Słowa na uczcie przed śniadaniem. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. A tak jesteście świadkami i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak, mówię wam, na tym plemieniu będzie pomszczona. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak, na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków. Moi drodzy, słowa Ewangelii bardzo wstrząsające. Pan Jezus naprawdę ostro odnosi się do faryzeuszów i do uczonych w piśmie. Zasługiwali na to, ponieważ ich sumienia były wykrzywione, były zniszczone przez zło, przez grzech. I Pan Jezus twardo gromi ich. Ale tutaj też właśnie w tym fragmencie pokazuje na sprawiedliwość. Tak, na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata. Słowa wstrząsające, ale słowa, które właśnie mają wstrząsnąć nas po to, abyśmy sobie uświadomili, że prędzej czy później przyjdzie Boża sprawiedliwość. Jeżeli doznajesz krzywdy, niesłusznego traktowania, prędzej czy później przyjdzie Boża sprawiedliwość, Tobie to zostanie wynagrodzone. A tym, którzy traktują Cię niesprawiedliwie, Pan Bóg w sposób adekwatny odpłaci. Bądź cierpliwy, bądź blisko Chrystusa. Ty żyj sprawiedliwie, Ty żyj sprawiedliwie. Miej spokojne sumienie, że jesteś na właściwej drodze, na właściwej ścieżce, a osąd zostaw Panu Bogu. Ty nie szukaj zemsty, żeby ta zemsta potem nie obróciła się przeciwko tobie. Sprawiedliwy sąd zostaw Panu Bogu.
I ufaj. Ufaj w Bożą sprawiedliwość. Oczywiście Bóg jest miłosierny, ale Bóg też jest sprawiedliwy. I niech ta sprawiedliwość ostatecznie objawi się w tych miejscach, gdzie jest to konieczne. Ewangelia trudna, Ewangelia wymagająca, ale jest to Ewangelia. Z nią się nie dyskutuje, nią się z wiarą, zawierzeniem i miłością przyjmuje. A teraz, moi drodzy, to, co jest tutaj. Dobrze, tak więc trochę oddalę kamerę, żebyście widzieli, żebyście więcej i lepiej widzieli. Popatrzcie się, co to może być. To jest obraz i zaraz Wam pokażę, jak ten obraz wygląda i co to jest w ogóle za obraz i co się z nim stanie, co się z tym obrazem stanie. Uwaga, uwaga, uwaga. Obraz jest przepiękny. Sam go wybierałem. Nie dlatego jest przepiękny, że go sam wybierałem, tylko dlatego, że ta postać na nim jest przepiękna. Ta postać, jejku, jak go ciężko tutaj otworzyć. Postać, która jest na tym obrazie, jest przepiękna. I ze względu na tę postać on jest właśnie taki. Dobrze, jest bardzo solidnie zapakowany. Jest bardzo solidnie zapakowany. Moi drodzy, dobrze, powiem Wam przy rozpakowywaniu, że jest to obraz Matki Bożej i w studio, mini studio, które jest tworzone, a jeszcze Wam miałem farby pokazać, ale to Wam zaraz pokażę. Mini studio jest tworzone, w następnym tygodniu będzie właśnie już malowane. Potem będą robione poszczególne ścianki i chcemy zrobić taką ściankę z obrazami i z ikonami Matki Najświętszej. I między innymi właśnie ten obraz Matki Bożej, czy raczej ikona Matki Bożej, będzie również tam zawieszona, będzie tam umieszczona. Dlaczego? No bo tworzymy wspólnotę, jejku, bo tworzymy wspólnotę Team Totus Tuus, czyli wspólnota zawierzona, oddana Maryi. Cały Twój, Maryjo, przez Twoje wstawiennictwo, o już mam, przez Twoje wstawiennictwo chcę iść do Jezusa. Dobrze. Uwaga, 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 uwaga.
Jasnogórska Pani, Tyś naszą hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Piękny obraz, piękna ikona Matki Bożej Jasnogórskiej, naprawdę solidna, solidna ikona w sensie też wykonania. Bardzo dobra, bardzo dobrze jest wykonana, jest namalowana. Przepiękny jest obraz, moi drodzy, i on będzie umieszczony. Jest to również dzięki Waszym ofiarom, dzięki Waszym darowiznom. Właśnie Matka Boża będzie czuwać nad nami, nad naszymi rozważaniami, nad naszymi planami, nad naszymi wspólnotami, parafiami, rodzinami. I moi drodzy, jeszcze Wam pokażę, to będzie, w studio musi być kolor grafitowy i to będzie najprawdopodobniej o tutaj ten taki ciemny, oczywiście nie czarny i tak tutaj może to dobrze nie łapie tego koloru. Dlaczego? Żeby biel nie odbijała już w tym profesjonalnym studio, mini studio, nie odbijała światła, ale żeby światło ustawione dawało jak najlepszy efekt i właśnie potrzebne są też takie kolory. Dobrze. Moi drodzy, naprawdę bardzo mi się podoba. Bardzo mi się, patrzcie, on jest taki też duży ten obraz, ta ikona. Ona jest duża, będzie się pięknie prezentowała w mini studio. I też będą jeszcze kolejne, jeszcze tak kilka ikon będę musiał znaleźć, takich ładnych, żeby naprawdę były przepiękne. I one się pojawią tam w mini studio i to będzie, myślę, że no, takie podkreślenie tej naszej pobożności maryjnej, miłości do Matki Najświętszej. Jakbyście chcieli wesprzeć tworzenie, budowę tego mini studio, to moi drodzy, za chwilkę będzie slajd, tam są informacje dane także w opisie. I moi drodzy, niech odpowiedzią na to słowo dzisiejsze będą Twoje słowa: zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami, bo była mowa o sprawiedliwości, ale też Matka Boża. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro i do zobaczenia. Szczęść Boże!